Witam Was bardzo, bardzo serdecznie z kolejnym suwem w moim teście, na moim kanale. Dzisiaj jeden z najpopularniejszych samochodów obecnie, myślę, że na polskim rynku, S U V Skody, Skoda Kodiaq, czyli największe auto tego czeskiego producenta. Ja je stawiam na równi, jeśli chodzi o popularność w Polsce, z Dacią Duster, która oczywiście jest sporo tańsza, no ale jest tak samo popularna, jeśli chodzi o gamę małych S U Vów. Natomiast Kodiaq przoduje zdecydowanie w gamie dużych S U Vów w Polsce i dzisiaj dla Was właśnie ten samochód. Moi drodzy, prezentowane auto, żartobliwie określane przez moich znajomych w kolorze podkładu, jest w wersji Sportline, ale o tym, czym ta wersja się charakteryzuje, za chwilę. Najpierw chciałbym porozmawiać o kwestiach technicznych. Kodiaq występuje na polskim rynku tak naprawdę z dwoma silnikami. Pierwszy z nich to jest dwulitrowe T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni i właśnie w taki silnik jest wyposażony testowany egzemplarz. Auto jest sprzężone również z siedmiobiegową skrzynią D S G, automatyczną, dwusprzęgłową. No ale właśnie, ten silnik jest najsłabszym silnikiem i to się czuje za kierownicą Kodiaqa, który jest dość ciężkim samochodem, bo waży około tysiąc osiemset kilogramów. No w prezentowanej wersji jeszcze więcej, dlatego że jest to wersja siedmioosobowa, co także pokażę Wam za chwilę. Kolejnym silnikiem, który jest dostępny w gamie Kodiaqa, jest także dwulitrowy diesel, ale nieco mocniejszy, bo sto dziewięćdziesiąt koni, lub dwulitrowa turbobenzyna, także o mocy stu dziewięćdziesięciu koni. To niestety skromna gama silników, to dość e, mała oferta. No i właśnie, samochód z racji tego, że jest dość ciężki, powinien mieć tutaj do dyspozycji jeszcze mocniejszy motor. Natomiast pojawił się na rynku ostatnio Kodiaq R S, który ma dwulitrowego diesla biturbo o mocy dwustu czterdziestu koni. No i to już jest dość rozsądna oferta, jeśli chodzi o osiągi. Natomiast niestety wciąż e, zabija ceną, no bo to jest około dwustu trzydziestu tysięcy złotych. Gdy dołożymy kolejne jeszcze opcje wyposażenia do Kodiaqa R S, no to myślę, że spokojnie do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych dojdziemy, a to na Skodę jest naprawdę bardzo dużo. Brakuje w tym samochodzie zdecydowanie jakiejś mocniejszej, jeszcze mocniejszej turbobenzyny, tak jak w przypadku Arteona na przykład. dwa litry T S I, dwieście osiemdziesiąt koni. Wtedy to auto mogłoby spokojnie konkurować z takimi samochodami właśnie jak Stelvio. No i byłaby to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna oferta dla wszystkich tych, którzy szukają dynamicznego suwa. A tutaj w przypadku tych trzech silniczków, no niestety Skodę można spokojnie nazwać samochodem do jazdy, ale nie do jakiejkolwiek zabawy i do szaleństw. O ile silniki w tym samochodzie są naprawdę skromne i nie robią tutaj żadnego wrażenia, no to auto nadrabia swoją użytecznością. Ale zacznijmy od kwestii wizualnych, od kwestii zewnętrznych. Wersja Sportline prezentowana dzisiaj przeze mnie, dodatkowo ubrana w pakiet stylistyczny dokładek spoilerków Maxton Design, ale zacznijmy może od samego początku. Wersja Sportline, czyli nieco usportowiony S U V, charakteryzujący się kilkoma bardzo fajnymi smaczkami, dodatkami, podobnie jak w Octavii R S czy w Superbie Sportline. Mamy tutaj czarną atrapę grilla w czarnym połysku, Czarne obudowy lusterek, emblematy standardowo zdradzające nam, że jest to wersja Sportline. Nieco przemodelowaną dokładkę dolną, tę część, i nieco zmieniony tylny dyfuzor, który niestety udaje nam tutaj podwójny wydech. No a tak niestety nie jest. Choć jest to diesel, więc tutaj jakby schowanie wydechów jest uzasadnione, one są po prostu niewidoczne, bo są często brudne i tak dalej. No ale to udawanie wydechów jest takie średnie. No i w zasadzie jeśli chodzi o kwestię Sportline'a, pakietu, o którym wspominałem, no to jeszcze tutaj te elementy boczne na tylnych szybach. Natomiast pakiet, w którym auto jest ubrane, jeśli chodzi o pakiet Maxton Design, no to dodatkowa lotka tylnej klapy, dyfuzor tylny z tymi oto żeberkami, które tutaj widzicie, takie oto boczki, listwy progowe pod spodem, te czarne w połysku i dyfuzor przedniego zderzaka również w czarnym połysku. Sportline charakteryzuje się jeszcze tym, że ma nieco twardsze zawieszenie i testowany egzemplarz nie jest wyposażony w opcję D C C, czyli regulacji zawieszenia pod kątem komfortu, więc auto jest dość sztywne i powiem szczerze, że czuję się to na takich wyboistych drogach jak na przykład tutaj, nierówno połączone ze sobą płyty betonowe, droga szutrowa, droga błotna. Czuć, że to auto jest stworzone bardziej na drogę niż właśnie w teren i dodatkowo, czego nie widać po suwie, piętnaście milimetrów niższe zawieszenie, to także cecha wersji Sportline, którą widzicie przede mną w kolorze, o którym wspomniałem żartobliwie, w kolorze podkładu określanym przez Sko-, przez Skodę nazwą Steel Grey. Moi drodzy, tyle z zewnątrz. Przejdźmy do walorów użytkowych tego samochodu, no bo wszyscy, którzy kupują Kodiaqa, kupują go zdecydowanie po to, żeby używać go i tyrać nim po prostu. Standardowo dostęp bezkluczykowy, nie można tutaj z niego zrezygnować niestety przy konfiguracji Skody, więc keyless jest już standardem. Otwierana klapa bagażnika z pilota. No i właśnie po otwarciu klapy bagażnika widzimy już, ile tu w tym samochodzie jest miejsca. Roleta, którą składamy w bardzo prosty sposób, naciskając na dół. Gniazdko zapalniczki w bagażniku, możliwość składania oparć tylnych foteli również z poziomu bagażnika. Co ciekawe, moi drodzy, pod tą akcesoryjną matą ochronną mamy możliwość, o właśnie w tym miejscu, schowania rolety bagażnika. W związku z tym w momencie, gdy ona jest nam zbędna, po prostu możemy ją tutaj schować, zamknąć i nie tłucze nam się ona nigdzie po bagażniku. A dodatkowo Niestety jedną ręką jest dość ciężko to zrobić, zwłaszcza że tutaj mata jeszcze przeszkadza. Ok, udało się. A dodatkowo roletę musimy zdjąć w momencie, gdy chcemy rozłożyć trzeci rząd siedzeń, bo wspomniałem na początku, że jest to wersja siedmioosobowa, więc pokażę Wam, jak wygląda tutaj trzeci rząd siedzeń. Zamkniemy sobie klapę, która, jak już pokazałem wcześniej, jest sterowana elektrycznie i przechodzimy do tylnej części samochodu. Spójrzcie, ile tu jest miejsca w tym aucie. Auto naprawdę mm, jest bardzo, bardzo duże i spokojnie można nim podróżować nawet w siedem osób. Z tyłu w bagażniku, żartobliwie określając trzeci rząd siedzeń, oczywiście najlepiej zmieszczą się dzieci. O, w ten sposób są schowane fotele. One są w tym momencie na równo z podłogą bagażnika. Natomiast po rozłożeniu ich mamy nogi w tej pozycji, w związku z tym kolana są dość wysoko siedząc, natomiast miejsca na nogi będzie dość dużo w momencie, gdy przesuniemy tylną kanapę. Ona ma możliwość przesuwania przód i tył. Zaraz Wam to pokażę. Podobnie tylne oparcie, ono ma możliwość jeszcze dodatkowego pochylenia. Siadamy z tyłu do Kodiaqa i nawet na najbardziej zbliżonym do przedniego siedzenia ustawieniu kanapy mamy sporo miejsca. Jeszcze możemy się dosunąć śmiało. Spójrzcie. Uzyskujemy tyle miejsca dla pasażera w trzecim rzędzie, więc naprawdę podróż nie jest jakaś bardzo niewygodna w trzecim rzędzie i spokojnie te sto kilometrów, sto pięćdziesiąt kilometrów bez jakiegoś większego przystanku możemy zrobić. Wykończenie wnętrza w wersji Sportline. Fotele w oczywiście pół ekoskórze z alkantarą, z bardzo fajnymi przeszyciami w karo. Skóra perforo-, Boże, przepraszam, <laughs> alkantara perforowana, przeszycia białą nitką, no nadaje takiego fajnego klimatu temu wnętrzu. Kwintesencją wnętrza Sportline'a są jednak przednie fotele, ale do tego za moment przejdziemy. Tutaj jeszcze nawiewy dla pasażerów i uwaga, uwaga, w testowanej wersji samochód wyposażony w gniazdko dwieście dwadzieścia woltów. W związku z tym możemy podłączyć tutaj laptopa lub jakieś inne urządzenie, które nie wymaga od nas przetwornicy. Wpinamy się po prostu bezpośrednio do gniazdka dwieście dwadzieścia w samochodzie i działamy. Tu jeszcze w tej opcji wyposażenia rolety przeciwsłoneczne dla pasażerów z tyłu i przechodzimy do przedniej części auta.
Czy pomyślelibyście kiedykolwiek, że tak może wyglądać Skoda w środku? No właśnie. Fotele są nawet moim zdaniem wygodniejsze i fajniejsze niż w Superbie Sportline, dlatego że mają tutaj te wycięcia. W Sportline, w Superbie fotele są z całości zabudowane, nie tworzą takiego fajnego klimatu jak tutaj. Dodatkowo jeszcze w wersji Sportline czarna podsufitka, to także taki akcent powiedzmy zarezerwowany dla sportowych samochodów. Bardzo duże okno dachowe, czyli panorama, które otwiera się w maksymalnej pozycji, tak jak tutaj widzicie. Dodatkowo jeszcze mm, otwiera się, uchyla się do góry. No i na całości jest jeszcze przesuwana roleta. W momencie, gdy razi nas słońce, chcemy schłodzić auto klimatyzacją, zasuwamy sobie roletę na całości. Wracając do foteli, w pełni elektryczne fotele w przypadku fotela kierowcy. Regulacja oparcia, przesuwanie, regulacja twardości i możliwość zapamiętania ustawień fotela. W przypadku, gdy jeździ na przykład samochodem żona lub mąż, możemy sobie zaprogramować ustawienie fotela i nie kombinować później. I to ustawienie fotela jest połączone również z ustawieniem lusterek zewnętrznych. Więc bardzo, ale to bardzo fajna opcja. Na drzwiach standardowo Alcantara, ekoskóra z białą nicią i sterowanie szybami plus lusterkami oraz możliwość otwierania klapy bagażnika z poziomu wnętrza pojazdu. Wyposażony, prezentowana wersja jest wyposażona jeszcze dodatkowo w system audio Canton. Jest to opcjonalny system audio, nieco lepszy, no ale niestety w momencie, gdy dajemy głośniej, mimo tego, że są to miękkie plastiki, tu jest twardy plastik na rączce, posłuchajcie, no to drzwi trzeszczą. W związku z tym, jeśli jesteśmy naprawdę audiofilami, no to musimy to auto rozebrać, wygłuszyć po swojemu i wtedy będzie na pewno o wiele, wiele lepiej. Wsiadamy do środka, moi drodzy. I oto widok za, tak naprawdę zza kierownicy Kodiaqa Sportline. Deska jest naprawdę świetnie wykonana, jeśli chodzi o stylistykę. Kierownica również jest niczego sobie. Moim zdaniem jest nawet ładniejsza i ciekawsza niż w nowym Volkswagenie Touaregu. Jest delikatnie ścięta dołem, jest wykonana ze skóry perforowanej i ma nawet opcję podgrzewania, co zaraz Wam pokażę. Dodatkowo tempomat aktywny w tej wersji testowanej do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kierownica oczywiście multifunkcyjna, standardowe zegary, ponieważ tutaj w konfiguracji nie był zamówiony Active Info Display, tylko klasyczne zegary. To wygląda bardzo, ale to bardzo fajnie. No i zegary zresztą, jeśli interesujecie się Skodą, historią Skody, no to poznajecie, że one przez cały czas mniej więcej wyglądają tak samo jak Octavii jeden, czyli taki nawiązanie do tradycji Skody, no która może się mniej lub bardziej wszystkim podobać, to już jest kwestią gustu. E, na środku standardowo zarządzanie klimatyzacją, zarządzanie nawiewami, podgrzewanymi fotelami.
Siedmiobiegowe D S G z napędem na cztery koła, o czym już wspomniałem na samym początku. Możliwość wyłączenia systemu start and stop, niestety ręcznie za każdym razem. No i system nawigacji multimedialnej. Moi drodzy, w tym samochodzie jest to ta niższa wersja nawigacji, mniejsza nieco. Ta większa, która ma w zasadzie wyświetlacz na całości, jest pozbawiona tradycyjnych pokręteł. Trzeba już tutaj się bawić dotykowo, w związku z tym ten ekran jest przez cały czas wymazany. Dlatego uważam, że opcja z mniejszą nawigacją w tym samochodzie i zachowanie klasycznych pokręteł jest po prostu wygodniejsze i lepsze. Choć wiadomo, że większość czasu radio obsługujemy z poziomu multifunkcyjnej kierownicy, no ale jednak to pokrętło nawet w przypadku sterowania radiem przez pasażera jest najzwyczajniej w świecie wygodne. Jeśli chodzi jeszcze o kwestie użytkowe Skody Kodiaq, to to auto naprawdę jest wyposażone w ogromną ilość schowków na pierdoły, na szpargały i pokażę Wam to właśnie w tym momencie. Pierwszy schowek ukryty jest w desce. On nie jest jakiś wielki, natomiast e, spokojnie pozwala na zmieszczenie tutaj e, jakichś kilku pierdół, kilku elementów. Kolejny schowek tu na dole. Dość pojemne schowki w drzwiach. Pojemny podłokietnik. I coś, czego bardzo, ale to bardzo brakowało mi w Alfie Stelvio. Z tamtej strony, akurat pod fotelem kierowcy tego nie ma. Szufladka również na jakieś takie mniejsze szpargały. Oprócz tego takie drobne siateczki tutaj. Dość pojemne schowki w tylnych drzwiach. No i kieszenie w oparciach przednich foteli. Moi drodzy, tak więc podsumowując Skodę Kodiaq pod kątem walorów użytkowych, jest to naprawdę genialny, świetny, duży samochód, któremu niczego nie brakuje. W prezentowanej wersji e, samochód kosztuje sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych z takim wyposażeniem i tu praktycznie e, konfigurator został wyczerpany. W związku z tym za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy katalogowo, gdzie jeszcze jeśli dobrze ponegocjujemy, możemy, myślę, że spokojnie około dziesięć do piętnastu tysięcy urwać. Jeśli ktoś ma talent do negocjacji, to nawet i więcej. Dostajemy naprawdę świetnego suwa, który będzie służył nam w domu przez lata. Taki był też zamysł kupna tego samochodu, który jest własnością mojej żony. W związku z tym mogę śmiało powiedzieć, że zrobiłem nim już dość długodystansowy test, bo zrobiłem nim także kilka tysięcy kilometrów i naprawdę, jeśli ktoś szuka suwa mm, tej wielkości w takich pieniądzach, to Skoda Kodiaq jest zdecydowanie najlepszą propozycją i można nawet przeboleć te drobne trzeszczenia plastików na dziurach, czy Gorsze elementy wnętrza, które w niektórych miejscach po prostu w tym samochodzie możemy spotkać. Natomiast ja to auto bardzo lubię, to auto podoba mi się wizualnie, zwłaszcza w tym kolorze z czarnymi dodatkami i dlatego tak je po prostu sobie skonfigurowaliśmy. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie tego samochodu, chętnie odpowiem, chętnie doradzę. No i do zobaczenia. Liczę na Wasze łapki w górę, liczę na Wasze subskrypcje. Kolejne auto niebawem na kanale. Do zobaczenia.